Siemanko, witajcie na kanale. Lecimy za ciosem i zgodnie z zapowiedzią i waszą prośbą pokażę wam kilkadziesiąt ćwiczeń, które możecie zrobić przy użyciu skrzyni plyometrycznej. Najpierw wam pokażę podstawowe ćwiczenia i powiem wam, jak sobie je możemy modyfikować, tak żeby były bardziej siłowe, bardziej właśnie plyometryczne, bardziej wydolnościowe i pokażemy kilka sposobów na rozciąganie się przy użyciu tej skrzyni. Nie ma co przedłużać, zaczynamy.
Podstawowe ćwiczenia, które możemy wykonywać z tą skrzynią, Wam pokazałem. I teraz właściwie zależy od nas, czy będziemy sobie ćwiczyć bardziej siłowo, czy bardziej plyometrycznie, czy bardziej na przykład wydolnościowo. Wy możecie sobie jeszcze modyfikować te ćwiczenia, bo na przykład jeżeli będę robił je z obciążeniem, to będą bardziej siłowe. Na przykład jeżeli użyję sobie kamizelki obciążeniowej, albo na przykład wezmę sobie hantle do ręki, będę to robił wolniej, to będzie siłowo. A jeżeli będę robił z wybiciami, czy wskoki na tą skrzynię, czy jakieś takie dynamiczne ruchy, będzie to trening bardziej plyometryczny. Mogę sobie też porobić takie ćwiczenia typowo wydolnościowe. Zaraz Wam pokażę, jak się do tego zabrać, żeby sobie to jeszcze dodatkowo modyfikować, a na koniec zobaczycie kilka propozycji na rozciąganie przy użyciu tej skrzyni. Przykładowo, jeśli będę na przykład sobie robił zwyczajne wejścia na skrzynię bez obciążenia, to możemy powiedzieć, że robię sobie taki trening funkcjonalny. Proszę bardzo, chodzę sobie wejścia, zejścia, obciążenie tylko własnego ciała. A na przykład chcę sobie zrobić trening bardziej siłowy, więc sobie biorę na przykład hantle osiem kilo do ręki, czyli szesnaście kilo i już robię to trochę wolniej. I mam wtedy trening bardziej siłowy. A na przykład jeśli będę chciał robić trening wytrzymałościowy, to mogę sobie robić coś takiego. A jeżeli będę chciał skupić się w tym ćwiczeniu bardziej na plyometrii, to mogę porobić coś w tym stylu. Jak ktoś jest początkujący, może próbować tylko wybicia dotąd. A jak ktoś jest bardziej zaawansowany, to wiadomo. Podobnie na przykład z pompkami. Mogę robić klasyczne pompki, które będą bardziej siłowe, albo na przykład założyć sobie kamizelkę obciążeniową i już to będzie taki typowo trening klaty siłowy, albo na przykład mogę sobie robić z tej pozycji pompki właśnie plyometryczne, czyli Albo mogę zrobić trening wytrzymałościowy, czyli robię sobie na przykład taką modyfikację. Także widzicie, można te ćwiczenia modyfikować. Dodatkowo mamy jeszcze trzy poziomy skrzyni, więc możemy dodatkowo jeszcze sobie z-, y, zmieniać poziom wysokości na danym ćwiczeniu i stopień trudności. Większość ćwiczeń, które Wam pokazałem, no może oprócz tych na pośladki, możemy sobie w ten sposób modyfikować, czyli na przykład jak były te zakroki, czyli robię sobie w ten sposób. Jeśli chodzi taki trening funkcjonalny bez obciążenia, a mogę sobie dać ketla. Biorę sobie na przykład dychę z ciężarem i już robię sobie to wolniej. Albo na przykład bardziej na wytrzymałość, czyli w tym momencie staram się dużo szybciej to robić. Albo właśnie staram się robić bardziej działać na wybiciu, na właśnie tej plyometrii. Dodatkowo możemy używać naszej skrzyni także do rozciągania. Jeśli ktoś ma na przykład problem ze sztywnymi biodrami, to może sobie w ten sposób rozciągać je. Macie też trzy poziomy, więc można sobie potem schodzić coraz niżej. To jest bardzo fajne ćwiczenie na rozciąganie bioder. Jeżeli macie problem na przykład z tylną taśmą, to też możemy sobie używać skrzyni do rozciągania tylnej taśmy, zarówno w ten sposób, jak i na przykład w ten sposób. Podobnie w przypadku rozciągania na przykład łydek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i wykorzystacie te ćwiczenia u siebie, jeśli posiadacie taką skrzynię. Jak widzicie, jest kilka możliwości, żeby na niej sobie ćwiczyć, bo możemy też oprócz tego, że ćwiczyć ręce i nogi, to możemy ćwiczyć na trzy czy cztery różne sposoby. Mamy też trzy poziomy tak jakby wysokości tej skrzyni, więc jest trochę możliwości do przetrenowania. Tak jak mówiłem, nie jest to sprzęt dla wszystkich, w sensie nie każdemu będzie potrzebny na jego domowej siłowni, ale jeżeli zastanawiałeś się nad zakupem tej skrzyni i chciałbyś ćwiczyć, to mam nadzieję, że te Ćwiczenia Cię zainspirują. Jeżeli chcecie dalej zgłębiać temat, macie jakieś kolejne pytania, piszcie, na pewno coś nagramy. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, to zostaw suba, daj łapkę w górę albo udostępnij ten film, to pomaga w rozbudowaniu zasięgów. Zapraszam też na naszą grupę Siłownia w domu. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.